Witam serdecznie na kolejnym spotkaniu w systemie miłości Ojca Pio, świętego Franciszka z Asyżu i w systemie rolników, bo dzisiaj jest strajk generalny rolników, którzy chcą obronić i pragną obronić nie tylko rolnictwo, ale całą Polskę. Ponieważ ten gadzi rząd Tuska rujnuje całkowicie Polskę. Rozbiera ją po prostu na rzecz Unii Europejskiej, a głównie Niemiec. I rolnicy dzisiaj strajkują. Ja też założyłem tą koszulkę specjalnie z napisem Polska. Polska jest jedna, na świecie nie ma takiej drugiej. Więc rolnicy czują, mój dziadek też był rolnikiem, babcia. Wiem, bo trochę pomagałem, jak byłem małym chłopakiem, orałem ziemię koniem jeszcze wtedy. Kosiłem zboża również, mając tam 12 lat już zacząłem, czy 10 nawet już zacząłem kosić, bo dziadek mój był obok, dosłownie 100 metrów od mojego domu mieszkał, miał swój dom, który zresztą też sam zbudował, mój tatuś też zbudował dom, tylko dziadzia dom był z drewna, a ojciec mój, tatuś Józef, wczoraj było świętego Józefa i imieniny mojego taty również, no to już <clears throat> z pustaków, sami robili z dziadkiem pustaki, bo dziadziuś pomagał i wybudował dom, w którym żeśmy potem mieszkali. Więc wiem trochę coś na ten temat. Poza tym dodatkowo skończyłem technikum rolnicze, więc trochę się też orientuję. Nie tylko zajmowałem się informatyką. Przez całe lata zresztą pracowałem jako informatyk i w ZETO to 10 lat jako rejestrator maszyn cyfrowych, czyli obsługa tych maszyn, a potem w innej firmie prywatnej, u mojego kolegi zresztą też drugie 10 lat jako informatyk. Tam się składało komputery, zajmowałem się również redagowaniem, poprawianiem pism, bo tam księgowość głównie była promowana i na tym ta firma żyła z tego. Więc <clears throat> te książki różne tam były poprawki, to też robiłem. No i obsługiwałem telefony cały czas i tak dalej, bo non-stop były zlecenia. <clears throat> Więc pozdrawiam wszystkich rolników. Jesteśmy z nimi, bo jedynie w nich jeszcze jest siła, mają trochę sprzętu, mogą zatrzymać to szaleństwo Tuska i szaleństwo Unii Europejskiej Timmermansa, który wymyślił głupotę i z tą głupotą będzie musiał umrzeć i odpowie za to, że czyni dla Europy głód, po prostu głód i handel ludźmi w Europie. To jest coś strasznego, co oni wymyślili. Ile osób będzie skrzywdzonych. Oni po prostu chyba się, nie wiem, co im się stało z tymi głowami, ale <clears throat> naprawdę nie są to zdrowe umysły, tylko chore. Więc dzisiaj jesteśmy z rolnikami, wspieramy modlitwą, duchem, czym się tylko da, bo jeszcze oni są i inni również też, ale dzisiaj rolnicy na pierwszym miejscu. <clears throat> Mój dziadek miał krowy, kury, jajka, wszystko było. I jeszcze sprzedawali, innym rozdawali. Moja mama mleko cały czas brała, piliśmy mleko. Prawdziwe mleko, nie takie to sztuczne, które teraz już jest. Pełno tam chemii w tej mleku, ale w normalnym mleku to jest dobra rzecz. Mleko jest potrzebne i powinno się pić. Mleko nie zaśluzawia organizmu. To jest nieprawda, to są różne takie <clears throat> błędne teorie. Natomiast jak się pije dużo kefirów na przykład, kefirów, te wszystkie właśnie sztuczne już zrobione, to zaśluzawia. Ale jak tam szklankę mleka się napije dziennie, to absolutnie samo zdrowie. I <clears throat> na przykład Majka to od 20 lat albo więcej i mama Majki też kupuje mleko właśnie bezpośrednio u rolnika i piją codziennie, jedzą zupy i są zdrowe. No wiadomo, z Majką to inna sprawa, bo tam kwestia pamięci. Ale są bardzo zdrowe, wyniki wszystkie mają idealne. <clears throat> Także jeszcze mama Majki się zajmuje, interesuje się bardzo medycyną chińską, więc od lat, od lat i tam jest o tym wszystkim. Jakie pożywienie jest dobre, które rozgrzewa, a które schładza organizm. To trzeba bardzo wiedzieć. I najlepiej świadczy o tym właśnie język. Jak się zobaczy język, jak jest czerwony, to znaczy, że jest rozgrzany organizm, trzeba go schładzać. Jedzeniem oczywiście. Nie zimnym <laughs> jedzeniem, to nie o to chodzi. Chodzi o strukturę jedzenia, pożywienia. To schładza organizm. Ma być lekko różowy, z leciutką patynką, niepoorany. Jeżeli jest już właśnie drży język albo coś w lewo idzie, to trzeba poczytać o tym. To jest bardzo wielka wiedza. To jest źle. Trzeba szukać przyczyny. Zawsze trzeba szukać przyczyny. Więc kto ma dzisiaj imieniny, urodziny, to wszystkiego najlepszego oczywiście życzę. <clears throat> Abyśmy trwali w miłości, w dobru, w zdrowiu. Módlmy się za wszystkie nasze różne smutki, depresje, bo każdy je kiedyś dostaje w pewnym momencie, ale trzeba mieć nadzieję i nadzieją się kierować, jak ojciec Pio mówił. A jak już ostatecznie jest bardzo ciężko, to trzeba iść do lekarza. Ojciec Pio mówił, żeby chodzić do lekarzy, bo oni przecież się bardziej znają. Ale do dobrych lekarzy, no nie wszyscy są dobrzy oczywiście. Tak jak w życiu, jak ksiądz, nie każdy jest prawdziwy, taki dobry. Podobnie i lekarz. Więc módlmy się za tych wszystkich, którzy chorują psychicznie, umysłowo, nie radzą sobie w życiu, dostają różnej depresji, takiej zwykłej depresji, ale z tego się wychodzi. Ojciec Pio zawsze mnie pocieszał, mówi, niczym się nie przejmuj, niczym się nie przejmuj. I wszystkim, którzy mają smutki i depresję, życzę, żeby się nie przejmować. Naprawdę nie ma czym. I tak umrzemy. To czym się tu przejmować? <laughs> Śmierć nie jest straszna, to jest taki sen tylko. Natomiast ojciec Pio kiedyś powiedział, że śmierć, jak ktoś widzi śmierć nagłą, to jest jeden z największych wstrząsów człowieka do nawrócenia, jak widzi czyjąś śmierć zwierzęcia czy człowieka, zwłaszcza człowieka. Więc wkładamy do koszyczka wszystkie nasze sprawy i modlimy się do świętego Michała Archanioła, aby pomógł rolnikom i obronił Polskę. Święty Michale Archaniele, przyjdź ze swoim niebiańskim wojskiem i uchroń nas przed demonem zła, który jak Bóg jest dobry, mocny i w miłości nieskończony. <clears throat> Przeczytam wam <clears throat> wiersz Maćka, co jeździł na rozmowy. <clears throat> Młode pędy wychylają się ku zdrowiu. Moje oddychanie jest namiastką szczęścia. Ile dróg, ile jasnych, nie ciemnych zawrotów. Przede mną tylko konkret, jasny, wyraźny, jedyny. Nic mnie nie zbija, nic mnie nie zabija, tylko poszept jaskółki siedzącej na drucie zwiastuje wiosnę pragnień. W 2014 go napisał. <clears throat> Kilka myśli.
Z drugiego tomu, tam stoją z tyłu, przypominam. Można na Allegro jeszcze kupić sobie. Miłość traci, kiedy jesteśmy obojętni. Obojętność jest niebezpieczna i jeszcze nigdy nikomu nie dała zadowolenia. W obojętności nie ma prawdy ani sprawiedliwości. Jedynie na co mamy być obojętni, to na własny egoizm. Być obojętnym i nim się nie przejmować. Na obojętnym na własne smutki i depresję. Na to być obojętnym. To wtedy nie pogłębiamy tego stanu. A na resztę trzeba widzieć ostro, co się dzieje i podążać ku prawdzie, ku rozwiązaniu najlepszym rozwiązaniom dla gospodarki, dla dobrej polityki duchowej, bo z tego płynie później sama korzyść dla rodzin, dla ludzi i dla zwierząt też. <clears throat> Następna myśl. 1981 rok zmarł kardynał Stefan Wyszyński. On też rozmawiał z ojcem Pio. Pytaliśmy ojca Pio o niego. Okazuje się, że kardynał jeszcze musiał 2 miesiące naszego czasu po śmierci czegoś tam się douczyć. W nawiasie było, że coś tam jeszcze miał na duszy, trochę pychy chyba. Po 2 miesiącach poszedł do nieba, tak nam ojciec Pio powiedział, że jeszcze musiał coś dokonać przez 2 miesiące. Albo się urodzić i umrzeć, albo coś tam, bo takie opcje też są. Ojciec Pio mówił, że niektórym duszom tylko tyle brakuje, że się urodzi i umrze. I to też jest jakaś spłata karmy swojej własnej i przy okazji daje do myślenia dużo rodzicom. Dlatego nie wolno zabijać dzieci, bo to jest nieuczciwe. Kiedyś właśnie pytałem ojca Pio o dzieci nienarodzone, zabijane, no to właśnie mówił, że to jest nieuczciwe, bo jest kolejka na ziemię, żeby się urodzić, a oni chcą depopulacji. <laughs> Zwariowali, wszyscy ci masoni i inni chcą depopulacji. No nie, bo to są aniołowie, którzy chcą się urodzić i spłacić swoje długi. Jedyna szansa, a oni chcą, żeby wstrzymać kolejkę niebiańską. Jeszcze jedna myśl. <clears throat> Bóg dał każdemu aniołowi wieczność, miłość i wolność. A ponieważ, jak to ciągle podkreślam, jesteśmy aniołami, którym zachciało się niezależnego nieba, z którego pozostały już resztki w postaci wielkiego kurzu, pyłu i smrodu, czyli kosmosu materialnego, to teraz co mądrzejsi próbują powrócić do Boga.
I właśnie wszyscy, którzy są w systemie miłości i słuchają, czytają, myślą w ten sposób, to chcą powrócić. Oby jak najwięcej osób to słyszało, bo po co się męczyć tyle w kosmosie, jak można to zakończyć i być w niebie szczęśliwym. Jeszcze jedna myśl. W polityce trzeba być tak wyrazistym politykiem, aby nie poddać się rozmydleniu i niewiedzy, w jakie popadli ludzie sztuki i nauki. Kariera i pieniądze to narzędzia wielkiej rozterki dla duszy anielskiej, która na chwilę przebywa w ludzkim ciele. Niestety politycy najczęściej ulegają tym pokusom. Dlatego mówię, po Bogu najważniejsza jest polityka, bo ona w osobie przywódcy może wszystko w państwie naprawić albo wszystko zepsuć. Chodzi o dobrobyt i świadomość. Kościół nie rządzi państwem, ma słaby wpływ na ludzi, no bo pójdą do kościoła, tam posłuchają tej wygwizdanej mszy i idą dalej i słuchają, co się w polityce dzieje, bo jakie podatki, jakie ceny, jakie co. I to jest najważniejsze, bo dobry polityk to jest duchowy polityk, boski polityk i on będzie dbał i trzymał z Bogiem, no również z Kościołem też będzie trzymał, dlaczego nie? Ale będzie promował to, co jest najpiękniejsze, to, co jest wieczne. I mówił o tym, żeby się nie przywiązywać za bardzo do tego świata, bo potem wrócimy do niego i będziemy krzywdzić, jak wszyscy tu krzywdzą przecież. Świadomie lub nieświadomie. Tusk teraz wypuści 20 tysięcy przestępców, <laughs> złodziei czy tam kogoś. No ten człowiek jest po prostu, ma wypalone coś w tym mózgu politycznym. <clears throat> Ziobro powinien wrócić i tam ponaprawiać to. Modlimy się za niego. Biedny anioł ciężko choruje na raka. Miłość to przede wszystkim pokój oraz przeróżne formy poznawania cudownych krain nieskończoności, w których tkwi szczęście i radość. I Ojciec Pio mówi tak: w wieczności jest poznawanie, są podróże. Cały czas poznajemy, są podróże, mamy tam pałace i z tych pałaców idziemy, gdzieś tam podróżujemy po całym niebie, żeby szukać pięknych przygód, pięknej sztuki, miłości i tak dalej. Tam nie ma nudy. I my tu w tym świecie też się nie nudzimy za bardzo. Też coś nas zawsze pociąga, coś chcemy zrobić, słońce wyjdzie, to nas ciągnie do lasu albo gdzieś tam nad wodę. Cały czas coś się dzieje. Człowiek, jak Ojciec Pio mówił, no, nie znosi pustki. Musi.
Bo inaczej się udusi. <laughs> Jeszcze jedna myśl. Życie w swych formach zbliża nas do szczęścia życia wiecznego. Jeszcze jedna. Kto nie kocha, zdradza miłość. Kto nie kocha, nie jest normalnym człowiekiem. To tyle. <clears throat> Jeszcze może słówko o dogmatach. Historia Kościoła. 1563. Ustalono, że tradycja Kościoła jest ważniejszym źródłem objawienia od Słowa Bożego. No, widzicie, tak sobie powymyślali. 1572. We Francji 24 sierpnia zamordowano 10 tysięcy protestantów. Papież Grzegorz XIII napisał potem do króla Francji Karola IX: Cieszymy się razem z tobą, że z boską pomocą uwolniłeś świat od tych podłych heretyków. I kto tu to mówi? Porażka po prostu Kościoła. <clears throat> Jeszcze jedna. 1543. Kopernik publikuje teorię heliocentryczną. Jego dzieło trafia na kościelny indeks ksiąg zakazanych i pozostaje tam aż do XIX wieku, czyli aż do XIX wieku Kościół uznaje, że Ziemia tkwi nieruchomo w centrum wszechświata. No widzicie, zacofanie było ogromne, ponieważ wcześniej już były cywilizacje, upadły, wszystko się zaorało. No nie, rolnicy nie zaorali, tylko politycy zaorują całą cywilizację. Oni wywołują wojny. Dlatego trzeba polityków duchowych, a nie materialistycznych, ideologicznych, tak jak są obecnie. I znowu doprowadzają do tego, że może być w Europie wojna. To politycy robią. Nawiedzeni ludzie przez zło. Mimo że <laughs> mają mózgi i są intelektualnie sprawni, nawet niekiedy bardzo sprawni. Ale intelekt nie zbawi świata. Tylko dobro, a oni promują zło. <clears throat> I to jest ta różnica. Dobrze, to tyle na razie. I jeszcze na koniec wiersz mój jeszcze może? <clears throat> Znaczenia. Cóż znaczą uczucia moje? Cóż znaczą moje myśli? Czym jest mój niepokój i strach? Czym radość i wesele? Czym dążenie i cel? Czym zaślubiny? Panie, kim Ty jesteś? Kim są ludzie? Kim jestem ja? Ani to pęd, ani spoczynek, ani ekstazy, ani morza radości, ani płacz nieustanny, Ani wieńce chwały, ani chaos, ani ład doskonały. Czemu? Dokąd? Po co? Panie? Taki wiersz na koniec wam przeczytałem. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się systemu miłości. Wspieramy rolników, wspieramy Polskę i wszystkich innych, którzy chcą odnowić Polskę i rzucić na kolana przed Bogiem to całe lewactwo, ten cały komunizm, który się teraz znowu szerzy w Polsce, postkomunizm, to wszystko jest bolszewia niestety. I z Niemcami razem. Oni chcą tu zawładnąć tą całą Europą, Polską. Nie można na to pozwolić, bo będzie to samo, co było w czasie II wojny światowej. To się szykuje, oby nie. Możemy to powstrzymać. I będziemy jeszcze dziękować rolnikom, że blokują miasta, bo to robią dla Polski. Trzeba to rozumieć i wiedzieć. To trzymajcie się i pa pa.
Ufaj, kochany, Bóg ma dla nas plan. Czasem zaskakuje nas. Ufaj, kochany, Bóg ma dla nas plan. Czasem zaskakuje nas. System miłości, w którym ciągle trwam. On dla wszystkich jest, dla każdego z nas. Dziś potrzeba miłości, by piękniejszy był świat. Tak więc mój przyjacielu, choć pokażę ci jak Bóg anioła nam zesłał, wiedzę dał Ojciec Pio. Iskra z Polski to miłość, więc podzielmy się nią. Ufaj.